Nie jesteś chłodna. Nie jesteś zdystansowana. Nie jesteś zamknięta. Jesteś po prostu niedotknięta w taki sposób, w jaki twoja dusza potrzebuje. Bo kobieta nie zamienia się w lód z braku uczuć. Ona po prostu przestaje czuć się bezpieczna, żeby płonąć. I wtedy jej ciało robi to, co umie najlepiej, zamyka się. Nie z wyboru, tylko z instynktu. Jak kwiat, który zwija płatki, bo nie czuje słońca. To, że już nie czujesz, nie znaczy, że coś się w tobie zepsuło. Znaczy, że zbyt długo dawałaś tam, gdzie nic nie wracało. Że byłaś ciepłem w miejscu, które nie znało czułości. Że rozlewałaś się miłością, a ktoś traktował to jak wodę z kranu, coś, co zawsze będzie. Zamknięcie nie jest winą. To ochrona. A każda ochrona ma w sobie tęsknotę. Bo kobieta, która nie czuje, tak naprawdę czeka. Na gest, na przestrzeń, na spokój. W świecie, który każe ci być twardą, emocjonalność staje się luksusem. Ale to właśnie ona jest twoją mocą. Nie ta siła, która pcha i udowadnia, tylko ta, która potrafi płynąć. Czasem wystarczy drobiazg, by kobieta znów się otworzyła. Dotyk, spojrzenie, moment, w którym nikt niczego nie wymaga. Bo kobieca energia nie znosi przymusu. Ona rozkwita tylko w obecności, w zaufaniu, w rytmie, który jest miękki, a nie szybki. Nie da się odzyskać swojej kobiecości z poziomu głowy. Trzeba wrócić do ciała. Do oddechu. Do tych chwil, w których czujesz, że znowu jesteś tu. Nie dla świata, nie dla obowiązków, tylko dla siebie. Kiedy kobieta zaczyna znów czuć, jej głos się obniża. Ruch staje się spokojniejszy. Światło w oczach wraca. Nie dlatego, że ktoś ją pokochał. Dlatego, że ona przestała się pilnować. To jest właśnie energia żeńska. Zaufanie do życia, które nie musi być idealne, żeby było piękne. Miękkość, która nie jest słabością, tylko mądrością, która wie, że nie trzeba ciągle walczyć. Nie próbuj już być spokojna z wysiłku. Nie próbuj być dobra, żeby zasłużyć. Nie próbuj udawać, że ci nie zależy. W kobiecości nie ma strategii. Jest prawda. A prawda zawsze pachnie spokojem. Zdejmij dziś z siebie maskę ogarniętej. Nie musisz być wiecznie silna. Nie musisz mieć wszystkiego pod kontrolą. Zrób coś, co nie ma celu. Weź długi prysznic. Pomaluj usta tylko dla siebie. Zatańcz bez muzyki. Poczuj ciało nie po to, by wyglądało, tylko po to, by żyło. Kiedy znów poczujesz siebie, świat zacznie inaczej reagować. Bo energia kobiety to nie coś, co się robi. To coś, co się budzi, gdy przestajesz próbować. Nie jesteś chłodna. Jesteś po prostu niedotknięta w sposób, na jaki zasługujesz. Nie naprawiaj tego. Po prostu wróć do czucia.